Nagrywam. Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Neonek i witam bardzo serdecznie na Bedwarsach. Słuchajcie, gramy minigierkę Bedwarsiki. Jest z nami oczywiście Milki, witam bardzo serdecznie.
Yo, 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 yo!
Yo! A my mamy spinę i nie możemy ze sobą nagrywać nawet, więc
No, spina jest, spina jest, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
no, trzymać się, siema, to było na tyle w tym odcinku.
Cześć!
A tak ogólnie to jesteśmy też przeciwko sobie, jesteśmy w jednym teamie, ale robimy ze sobą wojnę.
Tak, tak.
<laughs>
To jest wojna na Bedwars, słuchajcie, wojna na Bedwars.
A to jest najtrudniejsza rundka na Bedwars, wiesz dlaczego? Patrz na czat.
Nie. No zarąbiście, zarąbiście.
<laughs> Wszyscy widzą, że ten, napiszę S, a nie można napisać S.
I like Minecraft PvP, but you are truly better than me.
<laughs> No to nieźle. <laughs> To nieźle.
<laughs>
Ej, ty, my nawet nic nie robimy, musimy po diamenty.
Ja obudowałam, ziom, mordo, ja to robię.
Ja zapomniałem, nic nie zrobiłem. Dobra, zapomniałem, jak się gra w Bedwars. Nie, ktoś nam zginął.
No nie no, ktoś se zginął, ktoś już łóżka nie ma, ale nie my, my mamy.
Dobra, mam żelazny miecz, dlatego wszystkich poskromię.
My. Dobra, ej, mordo, musisz przyjść po mnie, bo ja tutaj wyskoczyłam.
A, ty już jesteś tutaj, idę pod ciebie. Ja tutaj szybko, no, tak.
Wyskocz, wyskocz, musisz po mnie, ale no, no, szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj.
No, dobra.
Ja się boję, się stresuję, dobra, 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 szybko akcja, okej.
Szybko, dobra, ale akcja. Dobra, teraz ja tutaj będę.
Różowy, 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 ej, różowy z prawej, różowy z prawej, mordo, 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 mordo.
Idzie do nas, dobra, cofam się szybko, jak najszybciej. Jak chcecie więcej odcinków, słuchajcie, z Bedwarsów, to tutaj musi być 1000 łapek w górę, nie ma innego wyjścia.
Jak...
Na tym kanale, na plusie, słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Bedwarsów z taką fajną panią, jaką jest pani Emilia
Tak. Ej, w ogóle wiesz, jakim jesteś?
Szyps.
Szybson.
Szypson?
Szybson.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy ty mówisz nazwisko, czy nie.
<laughs>
Żartowałem, to się wytnie.
Żartuję, żartuję.
To się wytnie.
Ej, idą do nas biali, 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 umrzemy sami.
O nie, trzeba ich poskromić! Dobra. A nie, TNT, TNT, TNT będą wrzucać. Będą wrzucać TNT jak nic. Są tu, są tu!
Ła!
Dobra, idź, gin! O, jest, nie, zrzuciło mnie!
Drugi, drugi, drugi. Nie, mnie też! <laughs>
Nie! Zepsuł nam łóżko?
Nie wiem, nie wiem, tak!
Tak.
Kurde, nie!
Ale zrespimy się jeszcze raz. Dobra, o nie! On teraz będzie próbował nas zabić, słuchaj. Patrz, jest nade mną. No nie, no co to jest za minigierka w ogóle?
Ja się stresuję.
To jest tragedia, nie?
Ja łapkę w dół zostawiam w tym momencie, bo to bez sensu.
A, już chciałem ciebie bić, czaisz? <laughs> To nieźle.
To jest bez sensu tutaj.
Ale serio, mi tak... Oni są jakimiś tryhardami totalnymi, w to się nie da grać ostatnio totalnie. W ogóle się w to nie da grać.
No nie polecam, no nie polecam, no dobra, ja tutaj czekam na jakieś itemki, bo chciałam sobie mieczyk kupić lepszy przynajmniej.
No... To jest tragedia totalna. Dobra.
Screen, please, oni chcą screena.
Oni są...
Oni są twoimi... Ej, dobra, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Dobra.
Tu, tu.
Idzie tam, ale ja nic nie mam. Ja muszę zdobyć jakieś przedmioty, ja chcę chociaż zbroję ten złotą. Dobra, to robimy challenge bez łóżka challenge, słuchaj.
To super.
<laughs>
Super sprawa. Naprawdę.
Bez łóżka challenge robimy. To jest nasz challenge na dzisiejszy odcinek.
Ja tego nie widzę.
Ja to widzę, bo my to wygramy.
Dobra, ale potrzebuję... Ej, tu jest ten, tu jest biały.
A wiesz, że my to wygramy? O nie, mam czerwonego!
Ej, dobra, klepię.
On mnie bije z tego, z miecza dobrego! A, to nie mam szans!
No idę, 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 idę.
No zginąłem, dobra.
Kurde, nie, ale...
No nie, ale mam takie itemy teraz, ziom.
No i powiem ci, że niefajna sytuacja bardzo, wiesz, nastała.
No nie, oni chcą mnie zabić, oni chcą mnie zabić.
I to jest bardzo nieprzyjemne, akurat mi jest na przykład. Zginęłaś? Nie, idziesz.
Nie.
Gdzie ty jesteś? Jeju, jak cię goni!
Nie wiem.
Jak cię goni, typ! Ale tragedia, ale cię goni! Ale mam nagranie pościgu, patrzcie, jakie nagranie na odcinku. Jaki pościg, jak w Szybkich i Wściekłych, niczym, kurczę, w Szybkich i Wściekłych goni cię gościu w żółtej pelerynce, znaczy ma szarą pelerynkę, ale ma żółte ubranko.
Pelerynka.
Pelerynka. I on teraz cię zabija, bo jest bardzo blisko ciebie, już bardzo blisko, chciałem powiedzieć tylko.
Oh shit.
O, ale cię biją!
Nie.
We dwójkę się rzucili dwa kolory! Dwa różne kolory na ciebie! Jakie to było chamskie.
Ja mam dość. Ja mam dość.
Dobra, możesz dać nową gierkę w sumie, bo ta była taka. Tego nie widzieliście tego nie było. No to był taki żarcik tylko ta gierka. Robimy teraz challenge, wiesz jaki? Robimy challenge. Wygraj to challenge.
<laughs> To jest ciężki.
<laughs> No, to jest ciężki.
Oh god, who god.
Wygraj to challenge z utrudnieniem, ponieważ napiszę, że jestem fajny. I teraz wszyscy wiedzą, że jestem fajny, bo jestem youtuberem i się zawsze tym muszę zafleksować na czacie. A jak się z tym zafleksowałem, <laughs> my favorite youtuber MKBMK. <laughs> Neonek, bo ja nie mogę. <laughs> Kocham cię. Ja ciebie też. Mimo że.
I love you, you.
Patrz, ja chciałem napisać, ja ciebie też. Mimo że masz 12 lat. <laughs>
Dobra, ale teraz się skup. Bartek, skup się.
Dobra, skupiam się, teraz się totalnie skupiam. O nie! A gdzie są diamenty? Dobra, idę pod diaksy już.
Dobra, idź pod diaks. Ja tutaj będę obuduję łóżko i tutaj wszystko ogarnę.
Dobra. Tylko nie wiem, gdzie są. Dobra, w tą stronę już się budują!
W lewo.
Już się zabudują szybciej ode mnie! Ja nie wiem, jak ja tam zdążyć, ale stresuwa, tu jest stresuwa totalna.
Dobra.
Słuchajcie, żeby to wygrać, musicie zostawić łapę w górę. W tym momencie napisać komentarz, uda ci się. Będę przypinał serduszka.
Uważaj.
Aj! No i nie udało mi się, bo nie napisałeś komentarza. Widzisz, to dlatego, to przez ciebie wszystko. Gdybyś mi napisał komentarz, uda ci się i zostawił łapkę.
Ała. Ej, to jest klapa, bo oni są takimi tryhardami typowymi.
Co? No, fajnie. Dobra.
Ta.
Ja.
<laughs> Ta.
To nieźle. Dobra, nawet się z nimi nie biję. Ta.
Ale bez sensu, oni są za dobrzy! No nie, ja chcę przynajmniej jednego, chciałam zabić przynajmniej jednego.
Ta.
To jest za trudne chyba.
To jest tragedia.
Albo to jest dobre.
Nie szanuję ich.
To jest...
Co to jakiś Bobo Minecraft tutaj?
Bo Minecraft.
Z czarnym między nogami. No bo ma czarne takie pole niewypełnione. Popatrz. Patrz, MK, na tego Bobasa. On ma zepsute nogi.
Bobo.
Patrz, jak on zacznie chodzić.
Bobo!
Patrz, patrz na jego nogi, widzisz w środku?
A, no.
Ma zepsute. Dobra, teraz to wygrywam bez ciebie. Poradzę sobie bez ciebie.
Dobra, dobra, to ja nie gram, to ja nie gram.
<laughs> No i bardzo dobrze.
To ja nie gram, ja nie gram.
Dobra, dobra.
Siema.
Nie, dobra, nie rób tego. Nie możemy ginąć. Musimy teraz to...
Dobra, dobra.
Nie, chociaż raz się trafią mniejsze tryhardy. Gdzie jest tutaj ten? Tam jest diament. Lecę po niego od razu i to...
Leć, bo chcesz.
Lecę, bo chcę. Lecę, bo diament muszę mieć.
Czy są pieniądze, czy nie?
Śpiewamy na Bedwarsach se.
Aha. Szk, szk. Dobra.
Aha, aha, kobiety są.
Moi drodzy, wiecie co?
No. O nie, zabrakło mi klocków!
Ja nie wiem.
Szybko!
Dobra, czyli idę, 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 luz, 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 ale czerwony idzie.
Szybko! Dobra. Dobra.
Wyścig z czasem, wyścig z czasem, wyścig z czasem.
O nie, co ty gadasz? Ale dobra, nam mało zostało tutaj do tego. Dobra.
Dobra, jestem, jestem, jestem. Siup.
Okej, zbieraj ile wlezie.
O, mam dwa, mam dwa, mam dwa.
Dobra, to można w sumie ulepszyć. Dawaj Iron Forge'a, co? Za dwa, żeby nam więcej wypadało tego.
Iron Forge, dobra, dobra, Iron Forge leci.
Dobra.
Cyk!
Iron Forge leci. Dobra, będzie nam wypadało więcej tego i mamy Iron Forge'a z...
Iron Forge. Dobra, ziomuś. <laughs> Jak spadł ten czerwony.
Ej, ale tam jak giną, jak się zabijają tam w ogóle. W tamtym miejscu. To jest tragedia.
To jest, słuchajcie, masakra jakaś.
Ale mamy w ogóle zabudowane tak beznadziejnie to łóżko trochę, ale...
No wiem, ale patrz, ja już jestem na emeraldach, ziom.
<laughs> Serio? Jak ty się tam dostałaś już?
Pa. Nie wiem, no po prostu, no kurde, ja tutaj tryharduję, tak.
Dobra, ja sobie tutaj zbieram itemki dopiero, ale ta ręka pójdzie, ja to czuję w głębi swojej duszy.
Dobra, i zaraz będziemy mieć obsydian, gościu.
Co ty gadasz? Tu się da mieć obsydian w ogóle?
Ta.
A to jak to zniszczyć taki obsydian na przykład?
Czekaj, czekaj, no musisz mieć diamentowy. Dobra, słuchaj, lecę, lecę, mam po dwa emeraldy, są po dwa emeraldy, gościu.
Co ty gadasz? A czekaj, zobaczę po ile jest...
Dobra, chroń bazę, chroń bazę, chroń bazę.
Dobra, a ktoś do nas biegnie?
Nie wiem, ale chroń, po prostu chroń.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, kurde, oni tutaj lecą, no nie, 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 nie.
Obsydian jest za 4 emeraldy. 4 emeraldy musisz mieć na obsydian.
No, a ja mam 8.
What? 8 tego emeraldów, dobra. No to bez problemu.
Dobra, wracam! A, ja się boję, słuchajcie tego.
Dobra, jeszcze 2 złote, 2 złote i będę miał zbrojkę.
Dobra, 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 gościu, my to wygrywamy teraz, wygrywamy to.
Na stałe. Dobra, patrzę, czy tutaj nikt nie leci, ale nie, dobra, jest na razie czyściutko. Czyściutko jak pod moją paszką, bo się myłem, więc jest naprawdę super.
Dobra, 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 dobra.
Okej, jeszcze jeden, ten jedno złoto musi wypaść tutaj, totalnie jedno złoto. To jest... O, mam jedno złoto, genialnie. Dobra, mam zbroję i teraz jeszcze by się wypadało... O, wiem, co by się wypadało wziąć. Fireballa. Fireball. Ty, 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 ty.
Fireball.
Ale ty to ogarniasz, bez kitu.
O, słuchaj, ja byłam kiedyś mistrzem Bedwarsów, prawda, się grało, tak.
No nie, dobra, ty to mega ogarniasz, to sprawa. Dobra, idę sobie w takim razie po tutaj od razu.
Dobra, ty ogarniaj tam.
Ale tutaj jest dwa te, dobra, dwa mam dodatkowe diamenciki. Czyli tak jak w życiu normalnym. I lecę teraz po emeraldy jeszcze dodatkowo.
<chuckles>
<laughs> O, emerald jeden.
Dobra, idź po emeraldy, idź po emeraldy, ja tutaj obuduję łóżko.
Mam jednego. O nie, biegnie tu, uciekam! Zrzuci mnie chyba. Ale nie mogę spać z rzeczami. Dobra, nie.
Staraj się dolecieć do nas dalej.
Ej, leci do nas, leci do nas, leci do nas typ.
Dobra, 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 ja tutaj sobie z nim poradzę. No, uciekaj!
No nie! Patrz.
Siup.
Nie!
Dobra, uciekam.
No uciekaj, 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 uciekaj.
Bo mam rzeczy. O nie, nie mogę sprinta złapać, ale tragedia. Dobra, biorę w takim razie szybko, co ulepszać? Za dwa.
Nie wiem, ja bym już poczekała i ulepszała mieczyk.
No dobra, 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 to odkładam.
On jest za 4.
Do skrzynki nam to wszystko odkładam tutaj jak coś.
Dobra, ja się biję z gościem, on jest... O! No nie, no naprawdę spadłam w taki głupi sposób, słuchaj, ja nie mogę, nie wierzę w to, nie wierzę w to.
Dobra, mam mieczyk żelazny, więc teraz będę przynajmniej... O, teraz go...
Dobra, uważaj, bo może do nas iść, uważaj.
Dobra, zabity, nie ma sprawy. Gościu, ty się sam na to pisałeś, ja ci nie kazałem tutaj iść, więc to jakby jest twoja wina, rozumiesz, to jest twoja wina, że zginąłeś.
On się wystraszyłam.
Teraz mamy, wszystko w ogóle odkładam do tej skrzynki wspólnej.
Dobra, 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 odkładaj wszystko tam, ja lecę.
Więc ten... Bo ja się domyślam się, że po prostu będziesz umiała tego lepiej użyć niż ja, więc...
<chuckles> Dobra, lecę po emsy.
Chociaż zrobię sobie jeszcze tego do walnięcia. Okej. Po MC, MMC.
Nie wiem, ile ich jest. M&M's. Dobra, są po dwa znowu, są po dwa znowu, bez kitu. Dobra.
Dobra, najsior. Ja w sumie nie wiem, co mam ze sobą zrobić, ale też polecę po itemki jakieś. Ale bym mógł gościa teraz zepchnąć. O, tu jest...
Dobra.
Ale tu jest ten! Dobra, tu było dużo diamentów, to ulepszam, czyli mieczyki, tak? Teraz trzeba, dobra.
Tak, miecz, miecz, miecz najlepiej, miecz.
Okej, okej, okej. MK mnie tutaj nauczy grać w Bedwarsy. A wy, jeśli chcecie live na tym kanale również, z jakichś minigierek.
Ja bym chciała live'a, ja bym chciała live'a.
Ja też bym chciał mega, bo to by się fajnie robiło.
Robimy live'a, robimy live'a.
Dobra, robimy live'a. Jak chcecie live'a, to musi być 2000 łapek w górę, a nie 1000, bo to już jest gruba akcja.
Ta.
To już jest rozrywka na najwyższym poziomie. W telewizji czegoś takiego nie macie.
Dokładnie. Dobra. Ja już jestem winnerem totalnym.
<laughs> Ta? A ja jestem większym.
Ja wygram. Nie.
Tak. Bo mam cię...
Bo nie masz diamentowej zbroi.
Nie, ja jestem większym, bo mam ciebie w teamie, a ty masz mnie. O nie, nie zrzuciłem go. Totalna masakra.
Oj.
O, jest tutaj!
Dobra.
Ale na co ty, gościu, liczysz? Ty nawet nie umiesz bić z miecza.
<chuckles> To ja, to ja.
Ja nie mogę, jak gościa... Gościu... O, kolejny, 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 bije się z typami. A, pomóż! Nie! O, zginąłem.
Co jest?
Leci do ciebie.
Co?
Ale przynajmniej wiesz, nie będzie aż takiej tej... O, lecę pod typa od razu, bo mnie zdenerwował. O, o, drzewam się na tobie, tak jak twój tata, o nie!
Padłeś z nim?
Ta, padnie, ale nie, on żyje, jest przy naszym tym, jest przy łóżku chyba.
Ta.
Dobra, ale... Dobra, zabiłaś go, tak?
Został zdetronizowany. Ej, lecimy, lecimy na jakieś typy.
Zdetronizowany.
Jakieś typy bym chciała lecieć.
Jak powiedziała. Masz złoto może? O, masz, super, dzięki.
Tutaj są w tym.
<laughs> Wiem, zajmowałem się od razu, jak to wsadziłaś.
Czerwoni są, są zieloni. Co to jest za team?
Jeszcze jedno złotko.
Co to tam jest?
W ogóle ile trzeba mieć na... Co by się opłacało najbardziej za emeraldy na przykład?
Zbrójkę, najpierw na zbrójkę sobie zbieraj.
Dobra.
Ja tak zawsze robię, że najpierw zbroja.
Nie ma sprawy, pani szefowo. Panie generale, jesteś moim panem generałem teraz.
Jo.
Idę szybko, jak najszybciej po itemsy. I to takie naprawdę ofensywne itemsy. To będzie ofensywny items na dzień dobry, który pomoże mi wszystkich poskromić.
Dobra.
O! Dwa diaksy. Spoczko, dodatkowo. Healpoola też będzie można zrobić, bo on jest tani, a bardzo przydatny. Serio, jak się bijesz na tym, bo to HP się w ogóle nie regeneruje, jak cię ktoś trochę bije chociaż.
No, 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 no. No masz rację, masz tutaj rację.
A ten, a... Oh man, dobra.
Go trzeba rozwalić, ale on się dobrze bije, bo jeden z nich jest taki słaby, a drugi jest taki dosyć mocny. Nie no, przecież on...
Zabij go, zabij go. Dobra, uciekaj i chodź, uciekaj.
Jest! Uciekam od razu. Dobra, ale mi zasłaniasz ekran, <laughs> dlatego muszę poczekać. Okej. I mam dwa emeraldy i dwa diamenty.
Ja mam 6 emeraldów i 3 diamenty.
Dobra, to ja ci dam w sumie to, co ja mam i sobie coś ulepszysz, bo ten.
Dobra.
Wkładam do skrzynki wszystko. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. To tak, trzeba teraz pomyśleć tutaj.
Heal pula, co? Heal pula by trzeba było najpierw, bo też jestem obity.
Dobra, to zrobimy tak, to robimy tak i to robimy jeszcze trapkę sobie tutaj.
Fajno. Jest, nice. Od razu lepiej. O, fajnie, no, trapek się przyda.
Dobra.
I fajnie by było, wiesz co, może na Forge'a lepszego zbierać nawet.
Tak, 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 to się przyda.
No, bo w sumie byśmy...
Leci do nas typ chyba.
Dobra, idę tam od razu. Jakbyśmy mieli Forge'a, to będzie max ulepszenie, takie wiesz, na maksa wszystko tutaj będzie.
Dobra.
Dobra, gościu. O! Jest! Zrzucony, dobra.
Nice.
Gitarka.
No i słuchajcie, jesteśmy po prostu mistrzami w tę grę.
Tak to się robi. O, dodatkowe dwa diamenty mam, więc genialna sprawa.
Dobra, super.
Tutaj jest w sumie trochę denerwujące to, że muszę skakać za każdym razem, bo nam wybudowali takie coś.
Super. No, leci gościu, leci gościu.
<laughs> Serio?
A ja, ale ja mam łuk. Mam łuk i...
O!
Nie, mój łuk!
Dobra, ja to od razu biorę.
<laughs> Najgorzej.
On tu idzie, on tu idzie. Co? Trap?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, trap się uruchomił. O nie, no weź się, przestań ten. Ty, łóżko mamy odkryte.
Jak to?
No naprawdę. Mamy odkryte. No.
Fuck! To kurde, to za debil, no jak mnie to denerwuje po prostu tacy ludzie, no po prostu są z debilami, co rzucają tylko tymi fireballami, no.
No i zginąłem.
Ale mamy łóżko.
Bez przerwy. Ty, no rzeczywiście, trzeba to zabudować szybko.
Czekaj, bo ja tutaj mnie wkurzy ten gościu.
Ale no, ale jestem ścięty totalnie.
Och, głupek po prostu. Głupek totalny, no. Zgiń.
No idzie, ej, patrz, żółty do nas atakuje nas. No i nie mamy, zabuduj szybko. No jestem zbagowany.
Ale mamy przecież obsydian.
Jestem zbagowany. Ale nie, bo... A ja go nie widzę. Nie, naprawdę, nie mam go.
Ja mam obsydian, mamy.
Serio?
No.
No nie. Ja mogę łóżko niszczyć normalnie u nas. Jakiś achievement dostałem.
No nie wiem, ja mam, słuchaj, ja mam.
No, ma jestem zbagowany, ta ręka jest zepsuta!
Dobra, ale to ci się coś zlogowało, ale kurde, no nie poddawaj się, bo mamy dobre itemy, serio.
No, chcę się nie poddawać, ale jest ciężko.
Więc nie poddawaj się, chilluj bardziej.
No, ciężka sprawa.
No jak ja mam tutaj przejść, jak oni tutaj takie coś postawili? O.
Ja nie wiem, co ja tutaj mam zrobić w tej sytuacji obecnej, która jest dramatyczna tak naprawdę.
Same, same. Kurde, jak tak gram z tą Bartek chce, po prostu mi się tak przypominają stare czasy, ludzie, po prostu mi się to tak podoba.
O! No, a ja ostatnio widziałem odcinek u Paliona, jak byliśmy wszyscy we czwórkę i był taki super ten odcinek.
No. Ale mnie klepie, gościu.
I leci raz żółty, żółty nas leci.
Dobra, ja go zabijam gościa w ostatniej chwili, biorę emeraldy.
Pomóż trochę, bo tutaj będzie zaraz katastrofa.
Dobra, tylko że muszę pozbierać te, ale spoko, my mamy ten, no nie?
Ta! Ale mnie strzelił z tego, co za śmietnik. Fajnie.
Shit.
Dobra, leci tutaj serio nad nami.
Dedam, dedam, dedam.
No nie! Dobra, pomocy. Ale to TNT coś daje?
Idę, idę już do ciebie.
W sensie ono niszczy w ogóle...
Obsydian nie niszczy.
On pełno zmarnował TNT. Dobra, skoro obsydianu nie niszczy, tu jest podobno obsydian, ja go nie widzę, ale...
No jest obsydian, przysięgam ci, że jest obsydian.
No dobra, to ci wierzę w takim razie, nie będę ten, ale... Jest w gościu przy łóżku, czy nie?
Ale się zmęczyłam. Zestresowałam się totalnie tym.
Gdzie jesteś ty? Jest gościu u nas na wyspie, wiesz?
Jest? Serio?
Tak, gdzieś jest, no. Może...
Bo tu jest, widzę szarego tylko.
Weź może diamenta i trapa aktywujmy. Jeżeli on jest, to się trap aktywuje wtedy na nim. Bo on gdzieś tutaj jest, tylko ja go nie widzę.
Dobra, mam biorę diament, mam 4 diamenty.
Serio, on się gdzieś skampił chyba. Chyba że spadł sam przez to swoje TNT. Ty, on się chyba sam własnym TNT zabił.
Możliwe, wiesz co, możliwe bardzo.
Bo on tutaj stawiał tego pełno. No to idiota. Dobra, będę musiał w takim razie sobie wziąć łuk.
U, jak się zeszyłam.
Za 12 golda, jeszcze 3 golda.
Ej, gościu leci na nas.
Dobra, dobra. Tu jest, widzę go, no.
Z prawej.
Tak, tak, tak. Dobra, odłożę wszystko do skrzynki, bo nie chcę tego stracić głupio. Okej. W sumie to Forge'a się już nie będzie opłacało ulepszać w tym etapie gry. O, ładnie, kurczę. Forge'a się nie będzie opłacało ulepszać, bo...
Wiem. No już jest i tak ulepszony dosyć sporo, wiesz, więc...
No, no, no. Też mi się tak wydaje. No, tak, tak. To jest już gitarka.
Dobra. Ja tylko zbieram teraz golda tak naprawdę, bo tylko to mi jest przydatne w tym momencie.
A wiesz, że jak masz na trzeci poziom ulepszonego Forge'a, to spawnuje emeraldy?
Ta? No tak!
No. To można w sumie jednak ulepszyć.
Ej, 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 ej! Uważaj, idzie do nas, na niewidce był, ale go uderzyłam, tam jest.
No. Dobra. Mam łuk. Tu jest, widzę typa, no. Ale nie mam strzału! Jestem debilem.
Ja mam strzały.
Dobra, mam też już strzały. Dostał!
Dobra, widziałam, no. Tak, żeby cię nie zrzucił, uważaj.
On będzie TNT zrzucał.
No, możliwe, ale my mamy...
Ja jestem na dole, jestem na dole. Aj! Ominął.
Dobra.
No ale co oni tam robią? Jakieś podchody, kurczę, grają w kotka i Lucyferka.
Idź, idź z drugiej strony, idź tam z drugiej strony i go strzelaj.
Gdzie są...
No, idź tam, uważaj, skoczył.
O, zeskoczył, zeskoczył! Tak, tak, jest u nas na górze. Dobra, na dół idę, żeby mnie zrzucił. Bo to będzie tragedia wtedy. Jest nad nami.
No. Dobra, widzę, widzę, widzę.
Dostał ode mnie. Znowu dostał. On ma jabłko, jabłko ma zjedzone. Więc uważaj, on ma złote jabłka. Ale warto go obijać, śmietnika. Dobra. Teraz jest trochę lepiej. Bijesz się z nim?
Siup. <laughs> Strzelam go z łuku.
Dobra, idę do niego. Idę po niego z mieczem.
Dobra, idź, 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 idź.
Dobra.
Uważaj.
Ale on się... O, dobra, zabity. Miał emeralda nawet.
Nice, nice, nice. Super, dobra.
Dobra, mamy go. Ale serio, ja mam odsłonięte to łóżko u mnie jest.
Kozak, słuchaj, kozak. My mamy, jesteśmy tylko my i oni, słuchaj. Musimy iść na nich. On jest tylko z jakimś gościem.
No dobra, tylko to jak to robimy? Dobra, ja bym dużo tych fireballi wziął. Mamy tutaj pełno żelaza, ja bym wziął na maksa fireballi, dobra. Ile się da tylko, co ty na to?
Tak, bierz firebole.
Dam ci też. Mam 7 fireballi.
Dobra, na razie sobie zbieraj do siebie, na razie zbieraj do siebie fireballe, słuchaj.
A no dobra, bo ja mam 7, to ja ci dam chociaż dwa, dobra? A dobra, jak będziesz obok mnie.
Dobra.
Dobra, strzał więcej.
Ja już lecę na Dobra.
Gdzie lecisz?
Ja już jestem tutaj na środku.
Okej, czaję. Ja sobie tak.
Oni idą chyba na nas, oni chyba na nas idą, wiesz?
No dobra.
Ha!
Gdzie oni są?
Na środku są.
Dobra. Ja teraz tak, to totalna taka, wiesz, to teraz jest totalny koniec już zaraz.
Emeraldy zbierają.
Robimy ich.
Tylko że oni zbierają emeraldy, więc jesteśmy tylko my i oni. Musimy to wygrać, Bartek, musimy.
No dobra, już mam itemsy takie naprawdę kozak. Wykokszone, tylko jak zginę z tym, to jest tragedia, dlatego wolałbym ci połowę dać. Bo... Gdzie ty jesteś? Tam są, dobra, widzę gościa. Jak mnie zestrzeli teraz, to mam rage'a.
No, uważaj.
Dobra.
Oni zbierają chyba ten itemy.
Nie trafiłem. Dobra, idę tam.
Co on robi? Dobra, jest. Idź tam, idź, idź, idź.
Dobra. Jestem. Na środku. Gdzie oni są? W którym miejscu teraz?
Jest, tylko jeden jest teraz i on jest tam gdzieś z tyłu.
Ale dobra, dobra. Jest stresuwa taka trochę. Ma, widzę go! Widzę go! Ma 7 HP! Jest zabity.
Dobra, jest, jest.
Dobra. Lecimy z tym.
Czekaj, bo teraz nie wiem, co robić, wiesz co, teraz czekaj, nie wiem, co robić, bo możemy być...
Nie wiem, gdzie oni są. Oni są szarzy, tak? To są tak, szarzy.
Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną. Walić nasze łóżko już ogólnie, walić nasze łóżko.
No, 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 to łóżko to już nie ma znaczenia tak naprawdę. O, widzę ich, no.
I chodź teraz ze mną.
Tak. Dam ci dwa fireballe.
Dobra, chodź, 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 bo ja mam pomysł, ja już wiem, jak to zrobić.
No dobra.
Wiem, jak to ugrać, kolego.
Ja będę do nich spamił.
Nie, idzie tu, idzie tu.
Gdzie on jest? Aj, co?
Jest, poleciał.
Jak fireballa zmarnowałem, ale dobra.
To jest ich ten?
A to coś da, jak w to walnę?
Czekaj. To jest ich?
Tak, to jest ich.
Odsuń się, odsuń się.
Właśnie jesteśmy w jednym miejscu, więc trochę ryzykownie. Dobra.
Dobra, wystarczy, że nie rozwalimy łóżko, tylko że ja nie mam tego. Czekaj, nie rób na razie fireballami, bo to nie daje na enda.
Dobra, dobra. Wiem właśnie, ale chciałem.
Weź tam poleć do niego i weź go zabij.
Dobra, jestem. Dobra, zabity.
Nie mają łóżka, nie mają łóżka.
Jest, dobra, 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 nice.
Ale oni, ale ten.
Teraz trzeba go po prostu dobić i mamy wygraną gierkę.
Ała, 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 czekaj, bo ja dodam, ja się palę.
O, nie! Ginę, ginę, ginę! Zabił mnie.
Dobra, ja go też biję, ja go też biję.
Ale on się nieźle bije akurat ten typ.
Dobra, jest, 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 jest. Jeszcze jeden został, tak?
Ej, my nie mamy łóżka! Ja zupełnie odpadłem.
Odpadłeś? O nie, no nie gadaj, jestem tylko ja i on.
Tak, teraz masz pojedynek 1 na 1, 1 na 1 pojedynek masz.
To mi mówi, gdzie on jest w takim razie, dobra?
Dobra, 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 dobra. Skupiam się, ale ja cię! Przecież to jest teraz...
Jak ja się stresuję teraz.
Musisz to wygrać, totalnie.
Ja.
Ej, on dostał ze mnie fireball, jak mnie zabił, czy nie?
Nie, nie, nie.
To dobrze, dobra, to gitara. Właśnie nie wiem, gdzie on jest.
Ja się stresuję, ja się stresuję.
Ty, ale gdzie jest w tym momencie?
Tepnij się na kompasie.
Właśnie, dobra, no, w sumie racja. Gdzie ty jesteś, cwaniaku? On jest przy diamentach. Przy diamentach, tak, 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 tak. I...
Mam diaksowy miecz, ja nie jest w stanie mi nic.
Na lewo musisz biec.
Dobra, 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 zaraz tam polecę, tylko najpierw sobie...
O, jest na bazie, tam gdzie jest dużo niebieskiego, na naszej w sumie chyba. Tak. Na naszej bazie jest.
Nie jestem tak przygotowana, żeby tam polecieć.
Jaki perfidny w ogóle. Na naszej bazie sobie coś ulepsza i kupuje.
To jest taki perfit totalny.
<laughs> Co on robi?
Ja on myślał, że to łóżko mamy dalej.
O, faktycznie.
Uważaj, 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 bo on ma dużo tych fireballi bardzo. Strzał z łuku do ciebie. O ja cię, ale stres!
Dobra, wiesz, ja wiem, że to nie ma sensu, ja wiem, że to nie ma sensu takie coś.
Obyś dała... Fireball! On ma dużo tych fireballi, wiesz? Tak mi się wydaje.
Dobra, ja nie mam nic, totalnie żadnych fireballi.
Więc musisz uważać. Aż...
Dobra, on i tak jest tam uwięziony tak naprawdę, więc ja szybko teraz lecę, słuchaj, pozbierać rzeczy.
Ty, ale ja tak w sumie na niego ruszyłem, wtedy ja myślałem, że mamy to łóżko jeszcze.
No ale oni zniszczyli nam łóżko wtedy, kiedy ten. Wtedy, kiedy ja im zniszczyłam, no.
To ja się nawet nie skapłem, to jest tragedia akurat. Leci, leci do ciebie. W którym ty jesteś miejscu?
Jest na emeraldach.
Okej. Ale fajny ten duszek ze mnie. Jaki stres normalnie.
No to jest masakra, dobra, mam nadzieję, że mnie nie rozwali tutaj zaraz.
Dobra.
Ło, wtuszki. Ja nie mogę, prawie spadłam. Ty, ale tutaj nie mam przejścia. Gdzie ja idę? Ja chcę iść dojść do jakiejś bazy, wiesz, i u nich sobie...
Jest na samym środku i zbiera emeraldy. Ty masz w ogóle diamentową zbroję, czy nie?
Dobra. Tak, oczywiście, że mam zbroję.
Dobra, no to bardzo dobrze. A to dlatego w sumie go nie zabiłem. Zapomniałem, że ja nie mam diamentowej.
Dobra, ale robię tak, szybko. Mów mi, co on robi, co jak, dobra.
Jest na środku, ciągle jest na środku, więc tutaj totalny chillek akurat pod tym względem.
Dobra.
Ale biegnie gdzieś, czekaj, tylko nie wiem, gdzie ty jesteś w tym momencie.
Czekaj. Bo ja tu mam po prostu plan na lepsze jutro, wiesz.
Jesteś na bazie której teraz?
Wiesz co, nie wiem, gdzieś jestem na jakiejś bazie, ale nie wiem, co to jest za baza.
No dobra.
Dobra, czekaj, bo ja to się ustawiam. Dobra, chyba mam wszystko, chyba mam wszystko. A gdzie on jest?
Jest teraz na bazie od czerwonych. Albo od czarnych, od czarnych chyba, ale nie, tu jest dużo czerwonego, od czerwonych to jest baza.
Kurde, nie wiem, gdzie jest on. Kurde, nie wiem za bardzo, gdzie on jest, to jest najgorsze w sumie. Ja jestem tak giga przygotowana na niego. Jak go spotkam, to wiem, że go niszczę, co nie, ale...
Dobra, tylko właśnie... Ale on też jest mega, wiesz? On teraz ciągle coś kupuje, ciągle ulepsza.
I on gdzie jest, na jakiej bazie?
Od czerwonych. Tutaj jest czarny kapelusz na tej bazie i czerwone, w czerwonej wełny dużo.
Dobra, widzę, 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 widzę.
O, widzę, dobra, dobrze lecisz. Tutaj będziesz szary podkopany, no.
On nie ma ze mną szans. On nie ma ze mną szans, mówię ci. Tylko że ja muszę go tylko, on musi tylko gdzieś tutaj wbić do mnie.
O, teraz do tej szarej wełny. No, on tam będzie chyba kampił. O, idzie na górę od tej bazy. Ja nie mogę, ale stres. Piszcie w komentarzach, czy Emilia to wygra, czy nie.
Dobra.
Wygrasz albo nie wygrasz. Ja jestem ciekawy, czego będzie... Co jest?
Mówię ci, ja jestem kozakiem.
Przez chwilę ten. Ale jaja. Ej, diament 3 za... O co chodzi, że tutaj...
Jestem taka skupiona. On się w ogóle buduje gdzieś na ten? Co on robi?
Nie wiem. Masz firebola, czy nie?
Nie. Ale go zrzuciłam?
Spadł, spadł, spadł. Dobrze, teraz jest dobry moment.
Bo rzuciłam i go niszczę gościa. Gościu umiera.
Błagam, błagam, błagam.
1 HP. 3 HP, 4.
Robisz to? Tak!
Nie!
Wygraliśmy to! Jest!
Ja nie mogę, ale gra.
Ja! Ale sztos, Emi, nie, jesteś mistrzem totalnym.
Wiem.
Ja cię, no, ty jesteś najlepsza po prostu. Nie, dobra, jesteś totalnym mistrzem. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Wbijajcie na kanał Emilii koniecznie po tym, co odwaliła w tym momencie. Niesamowite, serio, jestem pod wrażeniem.
Koniecznie łapkujcie, słuchajcie, łapkujcie.
Jestem pod totalnym wrażeniem. Dziękuję bardzo za oglądanie.
<laughs>
Miejcie się dobrze. Pa, pa.